Witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj będziemy grali w Brawla, w sumie otwierali. To będzie taki króciutki filmiczek. Oby jakaś postać wyleciała, bo jak nie, to tragedia. Zostawiajcie łapki w górę i subskrypcje. Jak widzicie, to tutaj mamy do otwierania. Pierwsze zajmijmy się monetami i gemami. No szybciej. Halo! Policja! Dobra. I teraz małe skrzynki. Nic. Kolejne. Też nic. Dobra, jeszcze nadzieja w jednej małej. Yes! Ale się co? Dobra, otwieramy! Widzowie, z małej. Coś takiego drogiego poleciało. I nic nie mówcie dla Filipa. Nie no. Ale widzowie! Jest! Jedna postać.
Super Surge!
Surge! Dobra, widzowie, ja kończę. Nara!